Skoro nie zostałeś zaproszony do rozmowy w twoje 5 minut, to to mogła być też trochę pecha, bo fajnie się z tobą gada, wiesz? Myślę, że nadajesz się do tej branży.
Wiśniewski, zabierz go kurwa do psychiatryka.
Na tą wycieczkę, to, że zostaniesz zaproszony do nas do jakiegoś kontentu. Zastanowię się nad tym, ale moją obietnicę już masz, a ja dotrzymuję słowa.
Dobra. Dobrze.
Dzięki wielkie, trzymaj się i wesołych świąt.
Do widzenia.
Cześć.
Jedziemy tam.
Bo my nie dojedziemy chyba tymi drogami. Mamy jakąś trzy, dwa listki.
To trzymaj w razie czego, nie?
Ale to jest w rezerwie, jakby mi się chciało kubkę.
Właśnie. Mi też się trochę chce skarpety skończyć. Wziąłem za mało skarpet, zapomniałem paczki skarpet, które miałem wziąć. Nie mam skarpet, dlatego ukradłem dzisiaj niewczasowej z torby jego parę skarpet.
To trzeba zrobić roszadę w takim razie. Bo nie wejdą do wody,
No ja mogę nawet wodę za to nieść w ręku.
do aparatu i do tego wszystkiego.
Mogę za to wodę nawet nieść w ręku.
No byś miał klapki, by było inaczej. No widzisz? Zobaczcie, widzowie, to jest kulturka właśnie, o. Elegancko, ja zawiązałem ładnie buty.
Wszystko nam się udaje. Niestety tym razem tak nie było, nie był to królewski. Była ciężka akcja. Tak długo się z tym wytarciem, że nawet nie zauważyłem, że tam ci ludzie się na mnie patrzą. Znaczy mogę ten papier nam zaklinować pod koło i jak my wrócimy, to to już wyschnie i wtedy możemy to elegancko włożyć do bagażnika.
Mhm.
Chyba nie odleci, co?
Nie.
Patrz, idzie boso.
Co?
Bo będziemy szli z godzinę, to będzie Te może by spakować, w razie czego na pół sobie ją ofikać jak...
No wiem. No wiem. Widzimy się zaraz. Myślę, że mogę powiedzieć pierdolę, bo jednak godzina to jest długo po takich kamieniach chodzić.
Też mi się tak wydaje.
Ale ja bieg nie będę za tobą, stary.
You maybe seen this guy here?
Chcę zrobić focie. Tu robimy pauzę. No.
Nie lubimy światło świeci, gdzie nam gała. Mieszkamy w pałacach, Dobra, to nie moja piosenka. Czekaj. Czas mi mija za szybko. Na sobie tak jak iglo, ona mi pisze, czy piję z nią winko. Hello, where are you from?
Z Polski.
O kurwa, sorry.
W ogóle go nie rozumiem, stary, w 90%.
Niektóry...
Myślę, że 99% osób też by nie wiedziało.
No bo jesteś jeszcze niedojrzałą głową muzyczną.
Było.
Ja władam tym słowem. Where are you from?
I am no understand.
Poland.
<laughs>
Okay, you really don't understand. Okay, no problem, bye.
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 O, stary. Całego otoczenia ty po prostu dziczejesz.
Nie, bo mi się nie chce co chwilę ten, trzeba pauzę.
Ale myślisz, że mi się chce gadać? Też mi się w sumie nie chce gadać. Jednak to jest robione po coś, panie Niewczas. Skończy się szczerze na tym, że na tą lagunę to nie pojedziemy dzisiaj. To zrobimy ją kurwa jutro.
Jesteśmy na lagunie teraz.
Aha. This girl, because my wife and I lost him. Can maybe see her?
No.
No, no, okay.
No.
Thank you, bye.
Bye.
No, okay. But remember, please. Thank you, really, bye.
Takie coś to jest straszny odpoczynek dla nóg, nie?
No kurwa. Błoto.
No i ogólnie chodziłem boso po górach! 2 godziny.
No.
I na tym byłby cały film. A więc ja nazywam się Hubert.
Ez milyen nyelv?
I am Hubert.
Hubert.
It's mean try Hungary is.
Éva. Az én nevem Éva.
O.
Ah, ja jestem Hubert. You know, it's very funny. Really thank you, thank you, really. Bye.
Bye.
And your shoes?
Skoro ten cały wyjazd i tak jest jednym wielkim wkrętem. Hello?
Wiadomo, że ty szybciej kurwa przejdziesz, stary.
O wow. Wygrałem.
Niż ja w tych kurwa easy kapciach.
I widzicie, widzowie, a się ze mnie śmiał. Patrzcie! Przeszedłem tu tylko na bosaka! To jest niemożliwe! Mógłbym tak robić, ale po co?
Aż mnie skręciło trochę.
Ale właśnie cringe czasami jest kluczem do sukcesu, a być może drogą na skróty. I tym miłym akcentem czekamy, aż będziemy tam.
I tam krówka jest też się pasi. Papa. Dobra widzu, przeszedłem przez te chaszcze. No cudo. Cudnie to wygląda, ale niestety nie wiem, czy tu groby przejdzie tędy. O kur... Jeszcze nie, musimy iść chyba tu o tą drogą.
Yes?
You can follow this path and it will go very near the sea. You can go down like anywhere.
Okay.
Okej.
So where are you from? So, what do you think about this?
It's fucking shit, man.
Really? It's fucking shit?
Yeah, I never heard some shit like this before.
Bye. Jakby bezpośrednio powiem, że to o niego na przykład chodzi. To się nawet zgadza, wiesz, o co chodzi.
No.
Tylko dziwnym jeba kolejnym zbiegiem okoliczności. Rozumiesz, o co mi chodzi?
Ta.
Ale głupi to ma zawsze się. Tak? Nie, bateria.
Morze, góry.
Kamery GoPro, well.
Morze, góry.
Jakbyś mnie ściągał.
<laughs> Jak coś w las, tak żeś zejdziesz. Bolą.
Powiem! Dynamit! Ty! Chciałeś mnie zabić? Dobrze.
Nie widać.
Czekaj, zaraz będzie widać.
No, zgramol się
Albo coś jak pamiętasz może.
No właśnie, nie pamiętam. Nie nagrało się chyba. Chociaż być może było.
Szczerze.
Co?
Tu jest tak czysta woda, że ja widzę, co jest pode mną. Widziałeś? Dwie poszły.
Może było widać.
Niestety nie mam ze sobą majteczek, a bardzo chciałbym wejść do tej wody. A głupio wracać w mokrych spodenkach. To po prostu trzeba zrobić to w ten sposób. W sumie to też już do tego trochę przywykłeś wcześniej. Dlatego to nie jest jakieś dziwne.
Ała. Nie bolało aż tak bardzo, ale nie było to za przyjemne.
No uważaj, tu mogą być spadki. Nie róbcie tego w domu. Najlepiej w ogóle tego nie róbcie.
Głupie strasznie, bo to mnie może wyjebać na tę skałę, o tym nie pomyślałem. Dobra, bujam się! Powiem ci, co jest ciekawe, że jestem trochę głodny, nie?
Ja też.
Ale czasami wystarczy tylko nawet poczuć, jakby to na jakoś czas zgadza się trochę, nie?
No.
To ja teraz wystarczy, że siebie lekko poliżę, to czuję sól taką i mi się od razu jakbym jakieś frytki jadł. Możecie, wy tego nie ten, ale jak siebie liżę, to mam nie, że w chuj soli, tylko tak czuję się trochę, jakbym jadł frytki, tylko nie wchodzą mi do żołądka.
No ale zajedziemy na frytki.
Zajedziemy, no.
Zajedziemy, zajedziemy.
A teraz to jest po prostu ukojenie. W głowie bez wiedzy, Ona myśli, że ja za nią nie pobiegnę, trzymaj to.
Ale ja bieg nie będę. No co, skąd on jest?
Chuj wie, stary, nie słyszałem nawet.
No właśnie też nie.
W dupę. To jest dobre.
Kontynuując.
It's no problem.
You like the video?
Okay. Yes, it's no problem in video. It's no in video this. Ogólnie to jacyś dziwiacy, nie wiem, oni mieli problem.
Co leciało?
Nie o to, że na przykład coś ich nagraliśmy, tylko o to, że on powiedział, skąd pochodzi. Ja chyba jest na nagraniach, mówię, że nie pamiętam, skąd on podchodzi. Dziwne.
Dziwna działka by się napierdalała. Nie po to budowaliśmy ring, żeby kurwa sobie nie poradzić.
Żeby kurwa sobie nie poradzić.
A ten jeden kurwa mam 1,30 m jest cięty.
Nie muszę wracać bez butów i tak naprawdę psuć nam całego planu dnia, bo to, że ja dojdę te 200 metrów dalej, to nic nie, jakbym chciał, to bym doszedł. Nie robiłem żadnego challenge, robiłem to dla siebie. Dlatego ubiorę sobie te klapki. Mogę wam to powiedzieć teraz, tak szczerze. Ten cały wyjazd to jest tak naprawdę pierdolony przekręt.
Tak naprawdę przyjechaliśmy tu odpoczywać, a nie...
Nie no, po prostu wystarczy, wiesz, to będzie, że powiem przekręt i tyle.
Aha, no niby tak.
Nie musisz jeszcze się rozwodzić. Nas nagle i głupio wracać tu na... Tym bardziej, że te Turki coś się spruły i coś tam oni powiedzieli do nas, nie słyszeli, oni powiedzieli powodzenia w ciemności, czy coś takiego, kurwa. To dwuznacznie brzmiało. Dlatego mówiłem, że chyba chcą się na ladry. A tak w butach to mu bardziej zaje... Dobra, biegniemy. Aaaa! Możecie mi wierzyć, ale przybiegliśmy tylko 30 sekund.
Pod górę.
Taką wielką górę. Jesteśmy na tym zakręcie, gdzie tam ci ludzie robili grupowo zdjęcia. Czyli to będę 10 minut od auta. Także chyba już nawet jest git. O.
W samochodzie.
Nie, teraz. Dobra, biorę was, chowam was pod rękę i mam pałkę teleskopową w ręce.
Albo GoPro jebnąć.
Nie, ale pałki teleskopowej się będą bać, oni wiedzą, czy to jest GoPro, czy pałka teleskopowa.
No to. No to.
Widzimy, ale w razie czego wolę ci nagranie i pałkę teleskopową w dłoni, także sorry widzowie, że jesteście na odwrót, ale chociaż będziecie to z nami przeżywać.
Spierdalamy.
Oh yeah, bro. Szczerze ten... Jeżeli ty, kurwa, nie dodasz 1 do 1, to będziesz dzbanem. Nie wiem, czy wiesz, o co chodzi, czy nie wiesz, o co chodzi.
No jeszcze nie wiem, o co chodzi.
Serio nie wiesz, o co chodzi?
No.
Daj na chwilę tą kamerę. Że ty naprawdę, kurwa, nie zauważyłeś na początku tej laguny, nie? Kiedy, że ja jak ściągałem tam buty, co nie?
No.
To że ja jestem, kurwa, w twoich skarpetkach?
Nie.
<laughs> Dobyłem się mniej skarpet i ci zajebałem skarpety dzisiaj.
Aha, wziął to nie. Nie. Nie patrzyłem na skarpety.
<laughs>
Weź.
To tak się chodzi to albo w czarnych, albo w białych, a nie jakieś kurwa...
Kurwa stary, ja w piątek biegłem do Mitiu kupić jakieś skarpety, bo nie miałem.
W sensie bierze czarne albo białe, a nie jakieś kurwa babcine.
Ale ty założyłeś na drugą stronę je w ogóle. Idziemy na maczka.
Która jest woda twoja, moja, możemy w zasadzie iść.